Hej, cześć, witajcie, z tej strony Patrykplayer i witam was w kolejnym odcinku z serii Jurassic World Evolution. To już jest przedostatni odcinek z tej serii, no niestety. Dla niektórych stety, no bo może niektórzy nie przepadają za tą serią. Tu mamy naszą arenę na kolejny odcinek, już ostatni. Tu będą walczyć 52 dinozaury, a więc dosyć sporo. Zobaczymy, jak to będzie. Trochę się pozmieniało, trochę miejsca doszło, ale to nieważne. W tym odcinku zajmiemy się walkami dużych dinozaurów, czyli na przykład T-Rexa, Spinozaura, Indominusa i Giganotozaura oraz dodatkowa walka podesłana przez w sumie mojego kolegę. Możecie sprawdzić pod poprzednim odcinkiem, czyli Indominus kontra Indominus. Jeden ma full defensa, drugi ma full atak, a więc zobaczymy, kto po prostu wygra. Ale już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Tutaj tak, T-Rex. Zobaczymy T-Rexa, jak on wychodzi może. Bo to król dinozaurów, a więc jego ryk zawsze chętnie. No i pięknie. Dalej. Tutaj wypuszczamy Spinozaura, Giganoto, Indominusa. I to są wszystkie dinozaury z tego odcinka. Dosyć ciekawie, bo nie jest ich dużo. No, tutaj mamy Giganoto z tą skórką. Spinozaura z taką biało-czarną, dosyć ładna moim zdaniem. Też taki pasek żółtego, to właśnie taką, no powiedzmy żółtą, taką, ja bym powiedział, że może pustynną. I ogólnie tak, napiszcie w komentarzu, kogo obstawiacie, że kto wygra i która skórka dla dinozaura jest najlepsza. A tu będziemy mieć od razu walkę. Skórka Indominusa jest szczerze dosyć podstawowa. Ja nie wiedziałem, jakie wybiera. O, i tutaj Giganoto uderzył. Zobaczymy pewnie, kto wygra zaraz. Może Indominus zaatakuje od razu Spinozaura? No i 66 do 68, czyli T-Rex mocniejszy. Walka Indominus kontra Spinozaur. No szczerze myślałem, że T-Rex sobie da radę i przeżyje trochę dłużej, a tutaj T-Rex na skraju śmierci. Tutaj tak, Spinozaur 65, Indominus 69, a więc Dosyć ciekawie. Jest mniej więcej remis. No, szczerze, ja obstawiam, że wygra chyba Spinozaur. A skórka to Spinozaura, bo moim zdaniem jest bardzo ładna. No i tutaj mamy, no T-Rex wygrywa ledwo, bo ledwo będzie przerwa, tak? Tutaj pewnie jeszcze będzie chociaż jeden. O, 29 do 38, a więc Indominus. Ciekawe, bo może jednak Indominus wygrać. Ale tutaj tak, prowadzą T-Rex oraz Indominus i potem mamy Giganoto i Spinozaur jest na samym końcu. A więc zobaczymy, kto wygra, bo tu chyba... Nie, T-Rex idzie spać. Czy będzie? Czy będą się bić? No tutaj nie ma aż tylu tych dinozaurów. A więc no ciężko stwierdzić, ale chyba się nie będzie nikt bić. A więc po prostu zaraz do was wrócę. O, dobra, będą się bić i ogólnie ja jednak chyba zmienię zdanie z tym Spinozaurem. Ponieważ no okej, Spinozaur moim zdaniem może to wygrać. Co prawda, no nie wiem, ale obstawię na T-Rexa. Tak, no, nie wiem, czy wygra, zobaczymy. Tutaj Indominus przegrywa obecnie, tam się biją również. No Spinozaur raz uderzy i wygrywa. I co? T-Rex osłabiony. Możemy wyjść z tych starć, dosyć ciekawie. Jeden atak. Zobaczymy. 10%. No, nie wiem, nie wiem. No i tutaj przerwa. T-Rex atakuje, czyli będzie przerwa pewnie. 22 do 14. No i Indominus ma teraz najwięcej życia. No i tutaj mniej więcej na równi ze Spinozaurem Giganoto. A więc no jak widzicie, oni się tak trochę obijają. No i po prostu jak się znowu zaczną bić, to do was wrócę. No i dobra, ja już do was wracam. I ogólnie to jest dosyć ciekawe, że tylko te dwa dinozaury się biją ze sobą i te dwa. A więc nie wiem czemu. Bo no i Spinozaur przegrał. Spinozaur odpada jako pierwszy w walce z Indominusem. Indominus dobija Spinozaura. A my go szybko musimy stąd zabrać, żeby on się zbytnio nie najadł. Bo będzie miał wtedy przewagę. O, i tu się biją. I T-Rex wygrał, a więc będziemy mieć bitwę Indominusa z T-Rexem. Możliwe, że w kolejnej części Jurassic World Evolution odtworzymy bitwę z filmu, czyli Indominus kontra 3 Raptory i T-Rex. No powiedzmy.
Bo T-Rex walczył tylko razem z jednym raptorem. Tutaj zabieramy też kolejne ciało. No i co? Zobaczymy. Indominus kontra T-Rex. No niby powinien wygrać ten... O, T-Rex się pożywił. No nie zdążyliśmy. Zobaczymy jak on. No Indominus nie zdążył. No i zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie tak. Na tym naszym turnieju ostatecznym wiem, że jedynym, który może zabić długoszyjne, to chyba jest Indominus albo jeszcze Indoraptor, a więc będzie to dosyć ciekawe. No i co? Ja po prostu muszę poczekać i do was wrócę. No i dobra, biją się. Ogólnie tak, tutaj trochę chyba niedopracowane, trochę słabo to wygląda, na przykład tu też. Ale to nieważne, tam raczej nie powinienem patrzeć. No i kto wygra? Indominus kontra T-Rex. Wygrywa Indominus. I tak, mam takie do was pytanie. Napiszcie w komentarzu, jak wybieracie. Czy jeśli byście mieli możliwość, założylibyście Park Jurajski czy Jurassic World? I jak byście nazwali, jeśli tak? Oraz czy robilibyście tam hybrydy, czy jednak nie? A więc to jest takie pytanie. I no tutaj jeszcze. No T-Rex chyba musi zraz uderzyć i wygra, ale Indominus też. Przerwa na reklamy. A więc teraz macie w sumie czas, by napisać. A ja teraz robię cięcie na reklamy i zaraz do was wracam. Ogólnie tak, znalazłem taką jedną rzecz, taką ciekawostkę wam powiem, że tutaj mamy właśnie piasek i możecie to sobie przefarbować, jeśli byście chcieli. Nie wiem, jeśli ktoś lubi, to może sobie właśnie tak zrobić. I tak, tutaj na sandboxie nie ma wszystkich kolorów, znaczy no terenu, ponieważ na wyspie tej takiej najmniejszej, co tam się odblokowuje Indominusa, jest jeszcze jedno takie coś, takie kamyczki są, ale to nieważne, teraz zobaczymy, czy one żyją. Tutaj śpi i umiera. A więc, no jak widzicie, wygrywa T-Rex ostatecznie, ponieważ no on już nie wstanie. Nie oszukujmy się. I na kolejny turniej możecie nadal pisać nazwy dla wszystkich dinozaurów. Wszyściutkich. Tu macie też nazwy, możecie sobie zatrzymać i napisać. Jeśli nie będzie nazw dla niektórych dinozaurów w ogóle, to możliwe, że wezmę nazwy tych dinozaurów z poprzednich odcinków. No tu mamy dinozaura, który będzie w nowej serii, która pojawi się no mniej więcej chyba 2 września powiedzmy. Zobaczymy, może nawet przed, może w sobotę.
A więc no za tydzień może się pojawić ta nowa seria, ale to w sumie już nieważne. A tak, teraz zaczynamy. Tu jest full defense Indominus oraz full attack Indominus. Zobaczymy, kto wygra. Ja ogólnie obstawiam Indominusa. I możecie napisać, która skórka Indominusa wam się bardziej podoba. Taka trochę fioletowa, czy taka trochę biała. No dosyć ciekawie wyszło. Może je odróżnię. Dałem specjalnie inne skórki, żeby właśnie je odróżnić, ale zobaczymy. Ten ma full attack, ten ma full defense. Chyba. Tak, dokładnie. No i dobra. 100%, 68, aby tak mocno uderzył. No, jak widzicie, obecnie no, można stawiać na tego z defensem, ponieważ no dostał go i zadał więcej. A więc no. Kto to wygra? No, obecnie wygrywa ten Indominus z full atakiem, a więc tamte dinozaury również miały full atak. A więc kto wygra? Mam nadzieję, że to się teraz rozstrzygnie, ale pewnie nie. Ale i tak powinien wygrać niby ten z defensem. Bo ten jest z defensem. Tak. A więc no co, ja tutaj je zabiorę na wakacje, no zwycięzcę tego nie wiem, zabierzemy gdzieś do parku może jakiegoś. I co? Ja się ich pozbędę, zaraz do was wrócę, jak po prostu no, będą chciały się znowu bić. No i będzie bitwa. Przynajmniej tak mi się wydaje, no dokładnie. Czyli tak, full attack, full defense. Możecie też, no właśnie, napisać, kto wygra i kto będzie miał właśnie, kto ma najładniejszą skórkę. No i co? I wygrywa znowu ten z full defensem. Niech uderzy ten ostatni raz. Możliwe, że to jest właśnie ostatnie uderzenie. Który uderzy, ten wygra. I I wygrywa Full Defense Indominus. No dokładnie, ja nie obstawiłem. A więc możecie wy napisać. Tylko bez oszustwa. No i co? Zabity. Nie żyje. I to chyba tyle z tego odcinka. Kolejny odcinek może być dosyć długi, bo no nie będzie zbytnio cięć. Tutaj uśpimy tego Indominusa, wyślemy go na wakacje. Piszcie nazwy dla dinozaurów na ostateczną bitwę. Ja je nazwę, wypuszczę je ogólnie przed odcinkiem, bo jest chyba opcja, żeby one się nie biły, a więc wypuszczę, zobaczymy, kto wygra. A, i jeszcze taka jedna sprawa. Jeśli będziecie chcieli na przykład, nie wiem, sobie obniżać teren, to wam powiem taką szybko ciekawostkę. No na przykład, nie wiem, no macie tu obniżony taki teren i sobie wylejecie tu wodę, no i właśnie tak szybko możecie to zrobić. A więc polecam, jeśli po prostu zmniejszacie teren, czy coś z nim robicie właśnie takiego, bo wtedy jest o wiele szybciej, jak widzicie. A więc no co, jeśli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapiać kolejnych filmów na kanale. I wpadnijcie na mojego Discorda, na którym 1 września znikają dwie rangi ograniczone czasowo, a więc śpieszcie się. Na przykład zniknie wtedy Jurassic World Evolution, Fan Jurassic World Evolution oraz wakacyjny Widz 2021 oraz będą dwie nowe rangi mniej więcej 1 września, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku.